Hej. Został nam ostatni do przeglądnięcia ul. To jest nasza wieża. Przed momentem robiłem tego. Wyciągnąłem z niego, tak jak widzieliście, jedną ramkę z miodem i przełożyłem ją dla wsparcia tego małego ula odkładowego. No, myślę, że na wieczór dojdą. Tutaj pewnie czują to jedzonko, dlatego siedzą sobie pod samym daszkiem. Oczywiście nie wejdą przez daszek, bo jest siateczka, więc muszą wejść z powrotem do ula. Ale skupmy się teraz na ulu, na tej wieży. A, no i tu mogę powiedzieć, że tutaj jest miodek, de facto mógłby być do wybrania. Natomiast tutaj ogólnie nie liczę na to, że będzie miodek, bo tutaj wybierałem miodek. Ale musimy też zobaczyć, jaka występuje tutaj sytuacja. Stąd też zabierzemy się najpierw za dolny korpus, przyglądnąć i będziemy wszystko zaraz wiedzieć, co tam się dzieje. Dojdziemy do kraty odgrodowej, podniesiemy, będziemy wiedzieć. Damy radę czy nie? Damy radę czy nie? No nie, nie jest ciężki, powiem wam. Jest wszystko elegancko, tylko gorzej, bo krata odgrodowa mi się przykleiła do spodu, ale chyba damy radę. Chyba damy radę, nie? Jak myślicie? Damy radę z tą kratą? A, ciapnęła mi jedna. Ciapnęła mi jedna pszczółka w kostkę. Może więcej mnie nic nie ciapnie już. Muszę się dmuchnąć. Ciapnęła mi jedna w kostkę. Pieron jasny. Dobra. Dołóżmy. Dołóżmy naszego odymiacza. No tak jak widzicie, krata od spodu spadła. Krata od spodu spadła, bo miała spaść. Znaczy miała nie spaść, miała ta krata miała iść razem ze mną, ale nie dało rady. Przykleiła się krata. Stąd też zostało, tak jak widzicie, tu na górze. No i teraz będziemy musieli sobie zrobić tak jak poprzednio.
Stoliczek. Bardzo te pszczoły dzisiaj szukają, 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 tak jakby jednak głodek tym pszczółkom zajrzał, że nie mają pożytku. No ale no nic się na to nie poradzi. Nie ma deszczu, to nie ma nektaru do zbierania. Dobra, już mi się po kostce chyba rozejdzie. A my w międzyczasie spróbujemy tutaj ogarnąć tą kratę. No, tak jak widzicie, zbieram to ciasteczko. Ok. Ok, jeszcze tutaj. Jeszcze druga strona. Jeszcze druga strona naszego ciasteczka. Pewnie część z Was możliwe, że już karmi pszczółki. No bo jak nie ma pożytku, a miodek został odwirowany, to pozostaje chyba tylko woda z cukrem. No albo przeprosić się i dać im na przykład wodę z miodem. Miodek oczywiście ten odwirowany, bo jak się da z cukrem, no to załadują to do ramki, a my nie chcemy mieć cukru w miodzie, tylko chcemy mieć czysty miód.
Dobra. Myślę, że krata została wyprasowana. Ok. To możemy zrobić przegląd, co tu się dzieje. I myślę, że też w taki sam sposób jak w poprzednich rozwiązaniach popsikamy, żeby się zeszły do środka. Może nam się coś tutaj uda oskrobać. Może nam w ten sposób nam tutaj nic nie poleci. Chciałem trochę zebrać jeszcze jednak tego ciasteczka stąd, bo tutaj trochę pobudowały. Dobra. Niech się schowają. Jeszcze drugą stronę. Dobra, temat ogarnięty. Nasz fukacz działa. Ok. Przylepmy nasze ciasteczko, nasze dzisiejsze zbiory. Kulka jest zrobiona. Wyciągnijmy może trzecią ramkę. Nie, tą wyciągnijmy dla analizy. Co się dzieje? A, tutaj mamy pozostałości paska kwasowego. No pięknie ramka zaczerwiona, zobaczcie. Piękna sprawa, no od lewej do prawej strony. Full pakiet, tu są już małe robaczki.